Oprócz drukowania pieniędzy oraz niemrawych prób opanowania inflacji, Narodowy Bank Polski zajmuje się też innymi rzeczami. Przygląda się na przykład rynkowi nieruchomości mieszkaniowych w Warszawie i okolicach. Z perspektywy legionowian oraz ich sąsiadów z powiatu dane zawarte w tegorocznym raporcie N B P mogą być co najmniej zaskakujące. Wychodzi bowiem na to, że w kwestii budowania nowych mieszkań lub jak kto woli dogęszczania, sąsiedzi z aglomeracyjnego wianuszka są o wiele skuteczniejsi.
Powiat legionowski za drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego ma najniższy udział w aglomeracji warszawskiej w nowych inwestycjach. Są powiaty, które mają dwadzieścia parę procent, piętnaście procent udziału w całej aglomeracji, a powiat legionowski ma skromny jeden procent. Jest najmniej zabudowywanym terenem w całej aglomeracji warszawskiej.
Takie są fakty. Okazuje się, że za połowę nowych mieszkań, jakie powstały na terenie Wianuszka, odpowiadają mniej więcej porówno dwa powiaty – żyrardowski i wołomiński. Na drugim biegunie jest powiat nowodworski, który jako jedyny ustąpił legionowskiemu w mieszkaniowych statystykach. W Legionowie i sąsiednich gminach wyglądają one rzecz jasna inaczej, lecz nie zmienia to faktu, że na tle sąsiadów buduje się w nich stosunkowo niewiele. Być może właśnie tym można wytłumaczyć częste ostatnio sytuacje, gdy za liczące sobie pół wieku lokale na osiedlu Batory klienci płacą trzydzieści procent więcej niż za nowe.
Warszawa ma powierzchnię równą Paryżowi i pięciokrotnie mniej mieszkańców. I opowiadanie jest, że Warszawa jest zagęszczona, a Paryż jest pięknym miastem, cudownym do zamieszkania. No to są jakieś bzdury. My powinniśmy intensywnie zabudowywać tereny, tworząc jednocześnie miejsca rekreacji, nie niszcząc zieleni.
Zdaniem prezesa S M L W potencjał miasta w tym zakresie jest jednak na wyczerpaniu. Kłopot w tym, że mała liczba nowych mieszkań przekłada się też w Legionowie na strukturę demograficzną jego obywateli. Jeśli chodzi o spółdzielnię, spośród około dziewiętnastu tysięcy zarejestrowanych mieszkańców jej zasobów, ponad osiem tysięcy to seniorzy.
Obserwujemy bardzo niepożądane zjawisko, gdzie dzieci od zera do dziesięciu mamy tylko tysiąc z małym przecinkiem, gdzie e, młodzieży od jedenastu do dwudziestu lat mamy też około tysiąca osób. I obserwujemy zjawisko, że jeżeli człowiek się usamodzielnia, zakłada rodzinę, czy usamodzielnia się w sensie mieszkaniowym, to najczęściej nie w Legionowie, bo w Legionowie nie ma gdzie.
A jeśli już znajdzie się miejsce na nowy blok, jego budowa szybko zostaje oprotestowana.
W Legionowie stworzyła się dziwna atmosfera protestów przeciwko budowie budynków wielorodzinnych. Natomiast nikomu nie przeszkadza robienie tych baraków, które rzekomo nazywają się budynkami jednorodzinnymi, a w rzeczywistości są budynkami wielorodzinnymi, tylko położonymi na bok. Pomijając już kwestię funkcjonalności tych budynków, ich miejsc parkingowych, niektórymi ulicami nie da się jeździć, bo rzekomo te obiekty mają miejsca parkingowe, ale wszyscy parkują na ulicy i nie sposób jest przejechać. Jak dwa samochody jadą naprzeciwko siebie, to jeden jest zablokowany.
W ten oto sposób zablokowany może też zostać dalszy rozwój miasta, bo podobnie jak to się dzieje z subwencjami w oświacie, za każdym nowym mieszkańcem przychodzą do gminy pieniądze. Po wprowadzeniu w życie Polskiego Ładu będą one wprawdzie mniejsze, ale nadal bardzo znaczące.
Cały ratunek dla budżetu gminy to jest posiadanie jak największej ilości mieszkańców o dobrych dochodach. Nie wiem, jak to będzie w przyszłym roku, ale dotychczas jest trzydzieści dziewięć procent P I T u, który my wpłacamy, trafia do kasy gminy. Jakbyśmy zabrali te wpływy, to gmina nie ma z czego żyć. No, te zwolnienia podatkowe, które będą, które są sygnalizowane, one mogą zdecydowanie obniżyć dochody gminy, ale najwięcej przychodów gmina do budżetu ma ze swoich mieszkańców.
Co zatem może się stać, gdy zaczną spadać zarówno ich liczba, jak i dochody? Scenariusz kreślony przez szefa legionowskiej S M L W do optymistycznych nie należy.
A Legionowo czeka starość i Legionowo czeka, jeśli się nic nie zmieni, spadek dochodów własnych gminy. A jeśli spadek dochodów własnych gminy, no to pewien marazm, który powstanie, no bo z niczego, jak nie ma pieniędzy, to się nic nie da zrobić. I tego się obawiamy.
Póki co, podczas gdy wiele polskich miast się wyludnia, Legionowo dzielnie się przed tym broni. Przyszłość pokaże, na jak długo wystarczy mu do tego mieszkaniowego potencjału.